Niesprawny rower. Wycieczka, no, w taki kawałek dziczy w sumie. Do tego zapowiadane burze. Nie działa mi zębatka. Mam mało powietrza, nie mam pompki, nie mam zestawu naprawczego. A po drodze zahaczę, bo jest taka impreza. Sadzenie łąki kwietnej na dworcu kolejowym w Hajnówce. Spotkam tam chyba paru rowerzystów właśnie, to może pompkę mają.
Alright guys, if you finish sowing, we need to rake the surface first and then step on it. Not very much, it's not about make it very firm, it's about just making the touch of the seeds with the soil.
Ja.
Krzysiek, masz pompkę może do roweru?
7, 8, 9, 10, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Żyć nie może, tylko kręci, no. Od razu już kręci.
Zawsze coś kręci.
Całe życie tylko kręci. Nasz Stasiu.
Dzień dobry. Cześć Piesiu. Dobry. Szef fotograf.
Szefo dla wszystkich szefów. <laughs>
Tych.
Nie spierdzić tego.
A ja się zastanawiałam, kto dla Tomka zdjęcia robi, już teraz wiem.
Nie, nie, nie.
Możemy na statywie ten. O, co?
No co, pojedynek, no.
A ty masz dłuższą chyba lufę.
No, nie złapię.
A nie dadzą rady tutaj? No co wy tutaj ten?
Nic tam nie ruszajcie, dzień dobry.
No, dzień dobry.
To jest czosneczek. Jest czosnek niedźwiedzi, który jest dosyć intensywny w smaku. Ten czosneczek to jest inna odmiana, jest delikatniejszy w smaku, można sobie na sałatkę, na zupę i tak sobie rośnie, tak? Jak już zakwita, już będzie troszkę bardziej gorzki, ale jest fajny, fajny ma posmak taki, można sobie śmiało próbować jeść.
Aha.
Jedziemy?
A po prostu tutaj kolekcjonujemy kleszcze, tak?
Jadę zobaczyć, czy ten żubr leży, bo on tutaj 100 metrów dosłownie leży.
Tak, to jadę z tobą.
Żubr ma, chodź zobacz.
Tak jest.
No.
Jest, leży.
Leży, tak?
Teraz już może śmierdzieć pewnie.
No bo mówisz, że co? 2 tygodnie, 3 tygodnie?
No.
No i kurczę, i takie truchło leży i niezjedzone, nierozszarpane przez jakieś ten padlinożerców. Ale nogi ten, też ten, co? Nie ma dwóch nóg, tak? Ucięte czy co?
Kolega wstawił na grupę, nie? Zdjęcie żubra, to zablokowane zostało, tak? Tylko dla pełnoletnich.
Tak?
Wyświetl.
O.
Z automatu.
No co to? Tutaj. Ale zdjęcie schabowego można ten wrzucić, nie? <laughs> Na talerzu. A martwy żubr w lesie to... Ciekawe, czy mi YouTube to zablokuje. <laughs>
Mówię, to zablokują, że masz 18 lat, że
No, że dla 18 ten, od 18 lat.
Czemu wilki nie zjadły? Nie mam pojęcia, może jeszcze nie namierzyły.
No bo jak to ten, Mariusz mówi, że to 3 tygodni.
O, to nie wiem, może jeszcze nie namierzyły sobie. Mają co innego do jedzenia na przykład.
Może mają co innego do jedzenia, nie będą śmierdzącego jadły.
O,
No ale jak był młody, znaczy jak był świeżo.
może być. Ale jakby były dziki, to dziki już by na przykład jadły tak sobie tutaj truchło te. Tak, drapieżniki jakieś te mniejsze, borsuki, nie borsuki, to też mogą pozjadać sobie. Na pewno się przyda. Na pewno zjedzą.
No, na pewno się nie zmarnuje w lesie.
Na pewno nie.
Patrz, ile żuków tych o tam czarnych. Wszystkich podwójnych.
No.
A to one się przytulają. To wiesz, nie podglądaj.
One kopulują żuczki.
Gdzie byś doradził miejsce?
Nie wiem, ja nie mam doświadczenia, chętnie podpatrzę, jak ty to robisz.
Dobrze, to zróbmy tutaj.
Pewnie pomiędzy jakimiś dwoma drzewami. Tak moja logika podpowiada.
Świetne. O, właśnie, w rozkładaniu hamaków najważniejsze są dwa drzewa. Raz, dwa, tak pętelkę robimy, taką jak przy wiązaniu butów. Jak przy butach, tu kokardkę wystawiamy jedną, zaciskamy i jest zawieszone. Teraz, jak jesteśmy ubezpieczeni od upadków, więc możemy kłaść się i leżakować. O. I tak można sobie w taki sposób spędzić troszkę czasu na łonie natury.
Bardzo przyjemny relaks. Do tego książeczka jakaś na przykład taki. I fajnie, oby na głowę nie padało. A gdy pada, to później na przykład można sobie rozwinąć tarpa.
No.
Jarzębinówka.
I na hamaku się wysypiam.
Jarzębinówka.
I nie boli mnie nic.
A tobie nie za dobrze?
Ja miałem w lutym, niedawno.
Tak?
Tak, siadać, to tak, jedna rzecz.
Dziękuję.
Siadaj.
Lepiej nie wiem, czy ty słyszałeś.
Nie, to jest duży hamak, to tam no,
To w telewizji było, ten książę Filip zmarł.
O.
Ten angielski.
około 200 kosztuje, no.
To mówi, że on kiedyś był w Białowieży. I ta Filipówka to od jego imienia powstało.
Podciągnij się normalnie, weź tak ręce do tyłu i podciągnij się do góry jeszcze.
Tak?
Tak.
Czekaj, a Filipówka gdzie to jest?
Normalnie nie bój się, materac wytrzymuje.
A przy Królewskich Dębach.
Aha, a dobra, bo tam jest to miejsce ogniskowe takie.
Tak, no i o właśnie to było przyszykowane przed jego przyjazdem specjalnie.
No.
No i tam była impreza wieczorem.
Aha.
No i były oczywiście
Okej.
I zobaczcie, to jest mega.
nalewki i jemu wytłumaczyli, że przy każdej
A, on ma...
A.
potrawie to trzeba wypić. No książę wszystkie pił.
No.
Na drugi dzień rano wstał, tylko herbatkę wypił, podziękował, przeprosił i wyszedł.
No.
To jeszcze miał tyle kultury, że przyszedł i się pokazał. A wcale się nie dziwił, bo jak tam nanieśli wszystkiego.
Fajnie, nie?
Fajnie.
O kurde.
Wyobraź sobie, że tu nie ma nikogo, ty sama tu przyjechałaś, zostawiłaś rower, rozwiesiłaś hamak i sobie leżysz.
No. No właśnie.
Jesteś ty i wiesz, twoje myśli. Się bardziej zanurzasz w ten las.
No.
A jak jeszcze spędzisz w jednym miejscu właśnie, w ciszy, więcej czasu, to jest takie fajne, taki efekt odkrywania różnych dźwięków, które się pojawiają raz na jakiś czas. Bo teraz to wiesz, no jesteśmy, ja gadam, ty gadasz, tam gadają, śmiechy, chichy.
Tak.
To tego tak nie ma, nie?
Ja to zawsze powtarzam, że my teraz jesteśmy takim społeczeństwem przegrzanym, przeżartym i co nie tylko.
No tak, no wygodnym, no wszystko mamy.
Bo ludzie, którzy, zobacz, ludzie, którzy przeżyli, wiesz, obozy zagłady, oni tam kurwa byli przemrożeni, wygłodzeni, ale zobacz, ile oni lat żyją.
No.
Że tego organizm po prostu nie wystawiają na takiej nie skrajności, nie?
Ci, którzy przetrwali takie warunki, no to już wiesz,
No. No.
ciężko ich zabić.
Ale coś w tym jest, słuchaj, nie?
Częstujesz mnie piwem?
Tak, oczywiście.
No dobra, dzięki.
Zdróweczko oczywiście, no nie piwo, zapój piwny.
Zdrówko.
No i co ten pytałaś?
Później się wymienimy. Zdrówko za spotkanie.
O, i głowa przestała boleć. Stasiu. Mówiłam ci, a ty się wahałaś.
O, patrzcie, kurczę, po prostu taką ekipę spotkać w lesie, no to
Jakbyś miała 18 lat, nie wiedziałaś, co ci brakuje.
Bo jeszcze jest
naprawdę, no.
Nie.
czereśniówka.
To jest Podlasie, no.
Czereśniówka.
O, kolejne.
Za nasze spotkanie. Tylko nie nagrywaj, bo ja to...
No. Będzie efekt króla, jak to książę, tak?
Tylko nie nagrywaj, bo ja na raty piję.
A właśnie, po co ja
Efekt
Tak, i
Księcia Filipa.
księcia Filipa.
siadaj, bo ja na raty.
Nie wiem, jest drugi dzień, nie ma obowiązku noszenia maseczek, ale tak człowiek sam...
Tak. Z przyzwyczajenia.
Nie czy teraz chodzi od komarów teraz.
Przepraszam, czy tu jest paśnik?
Tak. W formie żartu.
Tak.
Ciągnij albo zarzucaj nogę, Halinka ci podrzuca.
Nie, nie, nie łap. Ja spróbuję po prostu wejść. Jak to wyjdzie, to tego się nie wymieni.
No,
No ty zobacz, ty.
A, widzę, że na szabry, na jabłka chodziłaś do sąsiada.
Chodziłam i na gruszki.
Halina, wskakujesz?
No, także tego się nie zapomina.
Ja chyba nie wejdę.
Na jabłka, na gruszki.
<laughs> Za ciężko.
No, fajnie było.
No jakoś tak wychodzi, że na tych moich mikroprzygodach tutaj jakoś tak często zwracam uwagę na kupy. No, te kupy po prostu są. I tutaj też dużo tych kup jest, żubrzych. No one tutaj sobie widocznie w okolicy urzędują i zahaczają o tę polanę. Się tu stołują świeżą trawkę. A te polany też znają, kojarzą, że jest tu jedzenie, bo jest paśnik, w którym akurat odbywa się impreza. No a żubry też sobie bywają, no i potem zostawiają ślady. Ale narobione. <laughs> Nie da się przejść, żeby nie wdepnąć. Grupa rowerowa Puszcza Białowieska opuszcza paśnik, kierując się w kierunku swoich siedzib i domów.
Fajny ten na słońcu.
No teraz ja lecę jeszcze!
Spóźniony przedstawiciel gatunku goni za stadem. Niebezpiecznie jest zostawać na końcu, ponieważ drapieżniki polują na te odosobnione osobniki, najsłabsze, chore, najwolniejsze.
Pojechali. Jeden, jeden. Ale gwarą to nasze zawsze chodziła, nie? Trochę.
No to Nie.
I to?
Przerzucić.
Nie daję rady?
Przechodzimy, Tomasz.
Przechodzimy.
Jak challenge, to challenge.
Przenosimy.
No bo musieli bieroza upała na dorogu i się przechodzili naokoło.
O.
I wtedy się A pierwsza ja grupa wycieczki pojechała.
Słyszysz?
Andrusza, dawaj, że wszystkie dziewczyniata przyjechali. Dawaj, my daj na ciebie.
Ale naginia.
Andrusza.
Dobra jest.
Dzień dobry. Co?
To idziemy teraz tędy i tam.
O co chodzi? Co my tu przyszliśmy?
Zwiedzamy. Zwiedzamy jak po, wiesz, po remoncie, po wybudowali, jak to zagospodarowali.
I co?
I to co to jest? To jest kapliczka.
A, no krzyż jest.
A to jest właśnie... A, krzyż jest. I kto nie dostrzegł? Nigdy w życiu bym nie zauważyła tych krzyża.
Ale słuchaj, zobacz w jakich kolorach, w kolorach tęczy.
Tak.
Ale jaja.
Chodzi o relaks, tak jest.
No.
A nie tam o kilometry.
O, jakie masz stika tego, patyka.
O, takie z lasu gdzieś kiedyś dorwałam gratis.
Wystrugała senie.
A je 30 metra cięty.
Chyba leszczynowy, co? Taki.
I rowerek, rowerek dziewczyny, dawajcie rowerek, cyk, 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 cyk. Ktoś to nagrywa?
Tak. No takie miłe w dotyku.
No, takie fajne.
No pewnie takie, wiesz, tak jak małe pieski są miłe w dotyku, to takie świeże liście też pewnie są takie miłe w dotyku.
No raczej coś
Toilet. Natural.
I to jest fajne, słuchajcie, nie? Że człowiek, że my jeszcze młodzi, to jeszcze wiemy, jak sobie radzić, nie? A babka lancetowa. Skaleczyłeś się, przykładasz babkę lancetową, nie?
Kiedyś był najlepszy.
Tak, tak.
No. No właśnie, wszyscy pili, a ja muszę wozić.
Fajnie.
Tak?
Zdasz i będzie impreza.
Niezdawalne, że tak powiem.
To cię wrobili.
Czarcia miotła.
Czarcia miotła,
Tak? No. To jest zaburzenie genetyczne albo grzybowe na przykład, tak? I wtedy gałązki nie mają zaburzone, mają wzrost, tak? W sensie nie rosną do góry, tak jak powinny, tylko rosną takie plątanina, takie afro jak u murzynów na przykład, nie?
A naturze należy wierzyć.
No, pewnie tak.
O której?
O 8 rano byliśmy do pracy.
Nie, co ty, nigdy w życiu.
A to same butelki są. O, to.
O 8 rano
Rowerowy wyjazd. Rowerowy wyjazd, nie?
Tak. Nie mieści się już.
O, jeszcze tak.
Ale to nie moje, żeby nie było.
Dobra, dobra. Wszyscy widzieli.
Czom ty nie przyszł, jak mi szł, ja тебе чекала. Давайте на поєднацький трип, дівченята.
A chłopciata?
Поехали!
Dzień dobry. Hej.
Hej.
Dobry.
Hej.
Berek.
O kurde, to bym się wyłożyła.
No Luiza, dawaj, dawaj, dawaj. Berek. Aneta, Berek! Ale jak uciekali!
O, co tu się dzieje? Ja nie zauważyłem. Muszę uciekać, nie mogę tu kręcić. Jak tam, Berek? Teraz wystarczy, że się zatrzymasz się, zablokujesz drogę.
Berek!
Berek!
Cześć konie.
Ty wtedy nie gryzie?
To jest klacz. Na pewno.
No.
To jest klacz.
Czyli dwie siostry, tak?
Aletko, Mam odwagę dzisiaj.
No. Nie gryź mnie. Konie mają fajny zapach, nie? Zawsze.
Ojeju, pierwszy raz to zrobiłam.
To zobacz, jaka kurwa morda, no coś kurwa,
Ale piękne.
Mlecz, mlecz.
Tak. Kawał kurwa zwierza, co?
A jak na Stasia patrzy pięknie.
Nie? Kawał zwierza.
O kurwa, tylko pokrzywę złapałam. Będziesz jeł karpiwu?
Koń mądry jest, tak. Mądre oczy ma. Tak? <laughs> Wino ci je? Wino. <laughs> Ale mordę to ma. Jak w kuchni.
No jesteśmy na obrzeżach Hajnówki, w jej północno-wschodniej części, a no, południowe obrzeża pewnie są już mokre.
Jak lunie, to wtedy będziemy mieli.
Szczerze mówiąc, to ja cały czas czekam, żeby to w końcu lunęło, bo taki był plan, że o 17 ma padać.
Tak, tak, było. Krzyk też sprawdzał właśnie.
Tomek, uważaj, ulica, która nie widzi.
A, no tak.
Dzień dobry.
Dobry.
O.
Tak.
Się taki bojaźliwy jesteś, co?
Bo ich mama zmarła.
Tarp szybko.
Co? Doleciało? Dawaj tarpa!
Autentycznie, jeszcze nas taki deszcz to nie złapał.
Wiedziałam, że to będzie. Nie zdążycie nawet.
Kotek zdążymy, na jakiś czas.
O kurde.
Ale są fajne.
Trzeba stać i dobrego.
Tak, zanim on nie rozłoży, to przejdzie. Ale...
Kaśka, pioruny, że pewnie ściągnie.
Fakt, że my ostatnio mieliśmy na drzewie, tak? To było fajnie się siedziało, no.
Tak, mieliśmy.
Dawaj, dawaj, dawaj. Patrz, Andrzejka, patrz, czy z tyłu ci nie leci na ten.
Ale teraz może kluczyki, żebyście pojechali. Podrzućcie do Stasia.
Bierzcie, bo to wiesz.
No wieku, ja w ogóle dzisiaj zupełnie nie zamierzałem.
Ale to jest czysta łódka.
Stasiu, nie zamierzałeś, ale <laughs> tak samo, ale słuchaj, wiesz o co chodzi, Stasiu? To jest taka, nawet jak będziesz filmik udostępniał, to jest taka podlaska gościna, tak?
No tak, tak, tak.
Żeby ktoś jak będzie jechał, to niech wie od razu, ożeż kurwa, uważać na tą grupę.
Czym chata bogata.
A słuchajcie, a to już to, co zostało, to jest słabizna tutaj sama.
Słuchajcie, to i tak jest cienko, bo nie ma kurwa sała nie ma,
Szczęście.
O, tak.
sałaniny nie ma.
Solo najważniejsze, tak.
Ty.
Ale chodzi, wiesz, że specjalnie z jednej strony widzieliśmy, że z tamtej strony idzie wiatr, to
Czosneczek. Nagrywasz?
Zdjęcie.
trzeba ten, z tej strony.
Nie, nie smakuje mi to.
Podlaski hot dog.
Wolę jednak czosnek niedźwiedzi.
Tomek, bo film muszę zakończyć, nie wiem jak go zakończyć.
Fajne słońce. Nie wiem, może poczekaj do zachodu słońca. Niedługo już zachód słońca będzie tam akurat w tamtym miejscu. I może w ten sposób taki, wiesz, zachodzące słońce.
A, nie, to po prostu słuchaj, bo ty to mówisz, że musisz już jechać, bo dom cię wzywa.
Taki, wiesz, romantiko takie. Muszę. Tak, tak. Nie las, nie borsuki.
Także po prostu to po prostu na razie.
To piątka.
Dzięki.
Dzięki również.
Dozo.
Do zobaczenia. Ole. Pa!